Cześć! Oto bohater tego odcinka, agrest. Jest on bardzo blisko spokrewniony z porzeczkami, ale jeszcze ważniejsze, że jest bardzo zdrowy. Poprawia trawienie i zapobiega wzdęciom. Dobrze działa na wzrok i na układ nerwowy. Możesz go włączyć do swojej diety, jeśli się odchudzasz lub jesteś cukrzykiem. Prawda, że sporo argumentów, aby zrobić z niego nalewkę? Ale najważniejszy jest ten, że nalewka z agrestu jest po prostu pyszna. W takim razie do dzieła. Do przygotowania nalewki użyję sześciu kilogramów agrestu, spirytusu, wódki i cukru. Agrest oczyszczony z ogonków i szypułek dokładnie płuczę. Owoce wkładam do słoja i lekko ugniatam. Nie chodzi o ich zmiażdżenie, a jedynie o to, aby popękały i otworzyły się na działanie alkoholu. Teraz wlewam spirytus i wódkę w proporcji jeden do jeden, tak aby przykryć owoce. Potrzebowałem do tego po trzy butelki spirytusu i wódki. Teraz zakręcam słój, a jak wiecie, do nalewek lubię najbardziej używać słoja wielofunkcyjnego, takiego jak ten. Teraz słój z zalanymi owocami odstawiam w ciemne miejsce na trzy tygodnie. Po tym czasie spotykamy się, aby zlać nalew i zasypać agrest cukrem. A tymczasem daj łapkę w górę pod filmem, subskrybuj mój kanał, kliknij w dzwoneczek i oglądaj inne filmy. Do zobaczenia!